Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku hitów i infomodelarskiego. Takie pozwoliłem sobie tutaj wpleść pewną bardzo ważną informację. A więc w tym roku będziemy mieli konkurs modelarski, być może nie jedyny, <laughs> ale 23 października i 24 października 2021, tak, <laughs> we Włocławku odbędzie się konkurs modelarski. Czwarty Włocławski Festiwal Modelarski, dokładnie. Jeszcze nie ma info odnośnie tutaj klas i tak dalej, ale będą samoloty, broń pancerna, pojazdy kołowe i szynowe, więc zapowiada się fajnie. Figurki, dioramy, statki, okręty, więc możemy liczyć na to, że nazbieraliśmy przez ostatni czas trochę tych modeli, wykonaliśmy albo wykonaliście, bo ja tak raczej słabo z tym wszystkim, kurczę, muszę się wziąć. Właśnie dla mnie tutaj dużą motywacją i dużym bodźcem do budowania modeli w ostatnich latach stały się konkursy modelarskie. I to jest coś, co po prostu działa na mnie jak magnes. Jeżeli jest konkurs, to ja już myślę, co tam mogę zbudować na ten konkurs. Tak, po prostu tak to u mnie w tej chwili działa. I powiem Wam, że to jest super wiadomość. Super wiadomość, myślę, że będzie to plastik i karton, więc mam nadzieję na taki syty posiłek modelarski we Włocławku. Więc słuchajcie, no ja będę <laughs> na 99%, chyba że po prostu ktoś typu państwowe instytucje zabronią znowu organizacji i tak dalej, ale mam nadzieję, że to już wszystko za nami i będzie tylko dobrze. Słuchajcie, zaczynamy hity. Dzisiaj nietypowo zaczniemy od aerografów. Aerografów, dokładnie, po A jest E. Jeżeli się mylę i wypowiadam drugą literkę R, to przepraszam bardzo wszystkich oglądających, że krzywdzę wasze uszy. Tak mam. <laughs> Więc na pierwszym miejscu Ultra. Ultra, którą możecie obejrzeć inboxa u mnie na kanale. Mam taką specjalną zakładkę aerografy i tam jest między innymi Ultra. Ultra jest fajna. Fajna, w zasadzie nie jest fajna, dobra. Jest fajna, bo ma system, ten sam system dyszy, co inne aerografy HNDS, ale spust, tak, spust to jest bolączka tego aerografu i tutaj Z jednej strony on jest, z jednej strony, tak jak powiedziałem, Ultra jest, z jednej strony jest fajna, bo jest dobrze wykonana, z dobrych materiałów, nie jest to chińszczyzna, ale ten tutaj spust niezbyt dobrze się sprawuje, być może z czasem on się wytrze, być może ten egzemplarz, który miałem, a miałem nowy egzemplarz, nie wiem, potrzebował czasu. Ja tutaj, operując też innymi aerografami, doszedłem do takiego wniosku, że ten spust jest po prostu, znaczy nie tylko ja, tak? To nie jest tylko moje zdanie. Poszukajcie sobie informacji, no jest na pierwszym miejscu, wiadomo, to jest markowy sprzęt i tak dalej, ludzie to kupują, ale wolałbym dołożyć już tutaj troszeczkę pieniążków, żeby po prostu model wyżej kupić od Hardera and Steenbecka. Słuchajcie, jedziemy dalej. Drugie miejsce to jest tutaj Fine Art, zestaw z dyszą 020305. Dobry aerograf na początek. Na trzecim miejscu 190 zł. Jest Adler, zbliżone. Tutaj widzę, że jest jakieś tutaj jeszcze dołożone obciążenie, żeby się lepiej tutaj tym operowało. Pod spodem jak gdyby tu tego już nie ma, ale tutaj widzę, że są regulacje ciśnienia, czyli to jest tutaj pod zbiorniczkiem, widzisz taki zawór. On bardzo często nie działa. Chyba miałem styczność z dwoma aerografami i ten tak, że tak powiem, to działało na pół gwizdka, więc trudno mi powiedzieć, czy tutaj w tych dwóch aerografach to dobrze się sprawuje, ale możecie napisać w komentarzach, jeżeli macie albo Fine Arta, albo Adlera i on się doskonale spisuje, ten tutaj regulacja ciśnienia pod tym, to zapraszam do komentowania i dajcie znać, czy Wam to się sprawdza, czy się Wam to nie sprawdza. Następnie Ultra w wydaniu z większą i mniejszą dyszą. Taki zestawik Fine Art 180X. To jest następne miejsce, 139 zł. Ten aerograf mogę z czystym sumieniem polecić, bo jest naprawdę fajny, nie urwiecie tutaj dyszy, jak na przykład w tym i w tym jest takie niebezpieczeństwo urwania dyszy. Tutaj tego nie ma, tak samo tutaj w Ultrze, tutaj w tym zestawie z pierwszego miejsca i zestawie z czwartego miejsca też nie urwiecie dyszy. Następnie 69 zł Fine Art wydmuszka, to jest, znaczy myślę, że on już jest poprawiony, bo Widzieliście też u mnie na kanale teściki tego, to jest to samo. No nie, nie, przepraszam, to nie jest to samo, bo ten tutaj ma jeszcze takie wyrzeźbienie, ale to jest bardzo, bardzo podobna konstrukcja, bardzo lekki aerograf, chociaż ten jest cięższy od tego, który miałem pierwszego kupionego. Ale no, słuchajcie, jakość i później jakość i czyszczenie tego, no, tak nie za bardzo. Fine Art, następne miejsce, 180X z dwoma, przepraszam, z trzema dyszami. To jest następne miejsce, później zestaw do czyszczenia dyszy. Jeżeli używamy tego rozsądnie i z wyczuciem, to jest ok, jeśli chodzi o ten nożyk taki tutaj drugi od dołu. To nie jest nożyk, to jest taki jak gdyby pręt zaostrzony, przecięty w połowie i on służy do czyszczenia dyszy, bo jeżeli za mocno tym zrobimy, to rozpierdzielimy dyszę, po prostu i tyle. Te dwa wyciory, trudno mi powiedzieć, to też jest takie na dwoje babka wróżyła. Najlepiej używać po prostu miękkich materiałów typu wykałaczka, bo jeżeli weźmiemy wykałaczkę, no to będziemy mieli to samo. Zaoszczędzimy 97 zł. Znaczy zaoszczędzimy 96 zł, resztę będziemy mieli na model. Fine Art 130 AT to jest kolejna propozycja, 98 zł. Czyli kolejny chiński klon, tylko że to jest Fine Art. No. Brandowany polskim sklepem Fine Art jest firmą, która po prostu zamawia, branduje i tutaj mamy ostatnie miejsce też Fine Art. To jest też też chińskie wszystko, więc co tutaj dużo mówić. 215 zł, ostatnie miejsce w naszym zestawieniu. Przechodzimy teraz do samolotów w 7 dwójce. Ja może troszeczkę <clears throat> przyspieszę z tego względu, że mam problemy z gardłem. <laughs> Niestety, coś mnie dopadło. BF 109 E3, czyli wczesna wersja niemieckiego myśliwca z II wojny światowej. No co tutaj dużo mówić, każdy słyszał o Messerschmitcie, tak? Więc mamy nowość od Special Hobby. Są myśliwce, które brały udział tutaj w napaści na Polskę. Później, jak widać na samym obrazku, też walczyły w Francji, więc to jest początek wojny. Skala 1 do 72, tak jak już mówiłem, 63 zł. Drugie miejsce Hobby 2000, czyli kolejny model, który jest przepakiem czegoś, plus pewnie do tego Maski plus kalki i znaczy nie wiem, maski pewnie są, także tu jeszcze nie ma inboxa, także pewnie się w najbliższym czasie pojawi. Następne miejsce Italeri P38J Lightning. Bardzo fajny samolot, dwusilnikowy o takiej dosyć ciekawej konstrukcji. Też mam go w planach, <laughs> żeby go wykonać. Model już jest. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś Italeri. Nie, przepraszam, Akademka, czy to nie będzie. Tak, widzicie tutaj po wypraskach widać, że to jest Akademii. Tu już poznaję, że tutaj jest po prostu forma została zmieniona, tutaj powinno być Akademy. <laughs> O jeny. Dobra, jedziemy dalej. MiG-17 to jest kolejna produkcja, też tutaj Airfix to wydał. Chińczycy to nazwali J5, czyli to jest taka kopia. MiG-21, następny P-47M Thunderbolt, polskie malowanie, bardzo fajne. Legenda głosi, że kolor użyty do malowania tego samolotu był taki sam jak kolor samochodu pilota. <laughs> Także tutaj zestawił za 40 zł. Mamy instrukcję, mamy malowanie. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? No, widać już jakieś nadlewki, także to jest... Mamy maski. Tak to tutaj wygląda. Słuchajcie, jedziemy dalej. T-33A Shooting Star, czyli początek ery myśliwców odrzutowych, 77 zł od Italerii. Kolejny Italeri CR24 Falco, czyli tutaj będzie tak, malowanie z okresu bitwy o Wielką Brytanię. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj Włosi też atakowali zawzięcie Wyspy Brytyjskie. Ten rysunek tutaj na pudełku to przedstawia. Właśnie tymi sokołami próbowali tutaj walczyć z hurricane'ami. Odważni ci Włosi byli. O, no i teraz słuchajcie, następne miejsce, <laughs> jakby na to nie patrzeć, gwiazda sezonu, coś generalnie odrzutowego, pięknego, czerwonego zarazem i szwedzkiego, czyli Draken J35F.
z Hasegawy. Model, który też czeka na budowę. Kto wie, czy nie, kto wie, czy się za to nie wezmę. Muszę zobaczyć, jakie w kontekście tutaj konkursu modelarskiego w Włocławku. Kto wie, czy się za niego nie wezmę, czy zobaczę po prostu, jakie będą kategorie, gdzie będę miał jakąś szansę. Znaczy, generalnie tak naprawdę ja na nic nie liczę, bo nie uważam się za jakiegoś wielkiego modelarza. Jest, kurnia, 95% modelarzy, których znam, lepiej potrafi budować modele ode mnie, <laughs> więc muszę szukać takich, wiecie, kategorii mało uczęszczanych, typu, nie wiem, Perskie Siły Powietrzne 1963-1978, gdyby powstała taka kategoria i byłby tam jakiś samolot do wystawienia, może miałbym szansę. Dobra, słuchajcie, kończymy 7.2 MC202, też włoski myśliwiec. Tak widzę, że tutaj dużo pojawiło się Italerii w tym zestawieniu. To jest też nowość, czyli Włochy tutaj troszeczkę zaatakowały to nasze zestawienie z kilkoma modelami. Przechodzimy teraz do skali 1:48. Lotnictwo, pierwsze miejsce Su-57, no i jest bardzo popularny ten Su, niewątpliwie ludzie dosyć dużo go kupują. Myśliwiec nowoczesny, Zwiezda dosyć fajnie go zrobiła, że modelarze chcą go składać. Na drugim miejscu P11 od Arma Hobby. To jest tak, to jest ten model, który spierdzieliłem tutaj, popsułem skrzydło i tak, przyznaję się. <laughs> Okej. Jest film u mnie na kanale, jak popsułem ten model, także pozdrowienia serdeczne normalnie dla moich umiejętności. Nie wiem, gdzie się podziały, gdzie wyszły i chyba nie wrócą. <laughs> Dobra, następne miejsce. To jest trzecie w zestawieniu, P40N od Hobby 2000. Cena 120 zł. Bardzo fajny model, jak kiedyś zrobiłem P40, znaczy fajne malowanie, tak? Fajne malowanie, jak kiedyś zrobiłem P40 z Revela w 4.8. To było chyba jakieś afrykańskie malowanie, tak mi się wydaje. P51D, czyli Mustang od Edwarda, zajmuje kolejne miejsce. Następne miejsce MiG-15, czyli też Hobby 2000, polskie malowanie, coś, co każdy fan polskich sił powietrznych powinien mieć na półce. Jeśli składa 4.8, to właśnie MiG-15, zwany też również Limem 2. Następne miejsce to jest Edward Spitfire 2A Profi Pack.
Później znowu Spitfire, znaczy Spitfire są dosyć popularne, także tak jak widać, jedynka A też w Profipacku. Profipack to, tak jak powiedziałem Wam tutaj, ten model, ten Spitfire dostał też model fan, czyli to jest takie niemieckie odznaczenie za najlepszy model. Pewnie chodziło o 4 ósemkę 2021 edycja, także musi być fajnym modelem. Tak. MiG-21 tutaj w edycji Weekend. On się już skończył, czyli jest wyprzedany. A jeszcze nie dokończyłem, co to jest Profipack, bo tutaj kanał oglądają też ludzie, którzy nie są stricte związani z modelarstwem, więc w Profipacku różnicą między weekendem a takim Profipackiem jest to, że Edward dodaje blaszkę fotodrawioną oraz maski do malowania. Maski przyklejamy na przykład na owiewki, czyli te szyby takie, i wtedy możemy malować je bez, że tak powiem, bez kłopotu, bo trzeba zawsze jakoś to zamaskować, a tutaj jest po prostu już maska w zestawie. Dobrze, jedziemy dalej. Przedostatnie miejsce, czyli dziewiąte, zajmuje model Akademii, to jest SB SBD2 z okresu bitwy o Midway, model firmy Akademii, czyli tutaj mamy wojnę na Pacyfiku. I ostatnie miejsce Eduardowski model PFALZ D3A, czyli mamy pierwszą wojnę światową. Zobaczcie tylko na te piękne, cudowne malowania. Kurczę, pod tym względem pierwsza wojna światowa nie ma sobie równych, bo naprawdę takie wymyślne malowania wtedy były. Tak tutaj piloci sobie malowali piękne rzeczy na tych samolotach, że o, szkoda gadać. Nie było to nudne, naprawdę nie było to nudne. 57 zł tutaj w edycji weekendowej, czyli tutaj bez jakichś dodatków. Jedziemy dalej. Pojazdy pancerne 1.35. Król jest tutaj, tu za mną jest król, tutaj widzicie? No, niestety budowa na razie stanęła, ale być może jeszcze 2 dni majówki, która wygląda tak jak wygląda, pada deszcz, więc coś może się tutaj w tej kwestii podzieje. Pierwsze miejsce, no nowość, tutaj trudno się dziwić, IBG już przygotowuje wersję dwuwieżową, ona też za jakiś czas wyjdzie. Drugie miejsce, no Evergreen, Panzerkampfwagen 2, czyli model, który polecam wszystkim początkującym, którzy tutaj wchodzą, jak gdyby nie są pewni swoich umiejętności. Chociaż, słuchajcie, ja też udowadniam tutaj, budując 7TP, że ten model też da radę zbudować początkujący modelarz, tak? Wyrzucamy całe wnętrze, wnętrza nie robimy i jedziemy po kolei etapami, rozrysowując sobie albo rozpisując sobie części, które są potrzebne do zbudowania. I powiem Wam, że jak na razie buduje się to bajecznie fajnie, więc da radę też to zrobić początkujący. Nie tylko tutaj Panzerkampfwagen 2 z Italeri, przepraszam, z Tamii, który już jest starym modelem, ale taką tutaj polski 7TP też da radę zbudować. Wiadomo, jest dosyć różnica cenowa. Zgadza się, tak? No to jest nowy model, więc tutaj nie ma co dyskutować. Musi być droższy, no bo produkcja tak wypasionego modelu, czyli wyposażonego w całe wnętrze i tak dalej, musiała kosztować. I podejrzewam, że przez jakiś czas jeszcze ten model będzie powyżej stówki się klasować. Pewnie za jakiś czas jakieś może obniżki będą, ale da radę również go zbudować początkujący modelarz. Także, a jak, słuchajcie, bo każdy zakłada, a jak nie wyjdzie, to nie będzie szkoda. Słuchajcie, a zakładaliście kiedyś, a jak wyjdzie? <laughs> Okej. Dobrze, trzecie miejsce. PAK 7, przepraszam, to jest PAK 40, 75 mm, czyli niemiecka armata przeciwczołgowa za 25 zł, też taki bestseller. Następnie Panzerkampfwagen 4, 75 zł. Ceny tam mi pospadały w ostatnich latach, więc w miarę dobrze wykonany model, więc tutaj można śmiało, śmiało je kupować, budować. Panzer 4 to była podstawowy czołg niemiecki, chociaż Brytyjczycy, Amerykanie powiedzieliby coś innego. Każdy czołg, który widzieli, był tygrysem. <laughs> Dobra, już koniec żartów. Jedziemy dalej. Mamy Forda. Forda, którego kupiłem. Też macie u mnie na kanale recenzję tego modelu. 24 zł. Pierwszy polski samochód pancerny budowany seryjnie. I kurczę, powiem Wam, że dobra, już nic nie deklaruję, bo zaraz nazwiecie mnie kłamca, kłamca, powiedziałeś, że zbudujesz, nie zbudowałeś. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Typhoon K, czyli coś dużego za 143 zł.
od Zwiezdy, jest to nowość. I myślę, że całkiem fajna nowość, jak tutaj możemy zobaczyć zdjęcia. Zwiezda stanęła na wysokości zadania i powiem Wam, że zaprojektowała całkiem fajny ruski pojazd. Jak możemy zobaczyć tutaj na zdjęciach wyprasek, nie wygląda to źle, a nawet wygląda dobrze. Czyli jeżeli ktoś lubi ruskie pojazdy, to jak najbardziej, znaczy współczesne, tak? To jak najbardziej model do zbudowania. KW1 <clears throat> z prostą wieżą, to jest czołg z II wojny światowej, 42 rok, modyfikacja, bo były jeszcze wcześniejsze. Tak to wygląda. Też całkiem, całkiem przyjemny model. Ja zbudowałem tutaj z Trumpetera też coś na podwoziu. Tutaj już nie wnikając w detale. Następne miejsce to są akcesoria, które możecie dodać do pojazdu od Tamii. I znowu akcesoria. I znowu tutaj mamy na ostatnim miejscu 10 mamy Flak 40, Flak 36, 37 i armatę przeciwlotniczą, która była wykorzystywana do niszczenia czołgów, czyli 88 mm. Tak naprawdę to było 8,8 cm. To jest to samo, ale tutaj Japończycy stosują też dziwne oznaczenia. To już też przy okazji blach do mojego flaka 40 wyszło, że to jest 12,8 cm, a tak naprawdę nazewnictwo tutaj na przykład Tamiyi i innych firm tutaj ze wschodu jest bardziej w milimetrach. Takie dziwne trochę. No ale dobra. Jedziemy dalej. 7 dwójka. W 7 dwójce tutaj jest król, jest tylko First to Fight. Król jest tylko jeden, czyli 38 niemiecka. Wszystkie trzy miejsca, cztery miejsca. <laughs> Więc tak, Panzerkampfwagen 38 T, 35, R35, wersja wczesna, 15 cm, widzicie, 15 cm, nie 150 mm. 15 cm haubica polowa do trakcji konnej, niemiecka ciężka jeszcze do tego dodam. I następne miejsce tutaj IBG A10, brytyjski Crusader A30, później następne miejsce to jest nowość A34 Comet, no, więc też brytyjski czołg. Następne miejsce znowu First to Fight.
Haubica polowa 155 mm. O, pewna odmiana. <laughs> Jedziemy dalej. RPM to jest firma, która powróciła po prostu jakiś czas temu. Robiłem o tym też odcinek. Następny samochód zwiadowczy na bazie Forda T, pierwsza wojna światowa w 7 dwójce. I ostatnie 10. miejsce SDKFZ 251 Aus A. Też Special Armor, firma, to jest nowość. Zobaczymy, czy jak to wygląda w ogóle. Wygląda w ten sposób. Też widzę, że tutaj jest blaszka. Tutaj widzę, że koła są też odlane jak gdyby razem, żeby ułatwić montaż, także całkiem przyjemnie to wygląda. Dobra, słuchajcie, i zostały nam samochody, więc to też szybko mówię. Nissan na pierwszym z Tamiyi, powrót po długiej nieobecności. Alfa Romeo Mr. Craft 23 zł, 1 do 24. Ładny obrazek w środku, już to już omawiałem. Oh my god. <laughs> Nie no, tak, cena czyni cuda. I cierpliwość, i da radę z tego coś zbudować, tak. Na trzecim miejscu Mazda RX-7. Tak wygląda Mazda RX-7 Tamiyi. Tutaj mamy dość dużo elementów dokładnie odlanych. No, cena 68 zł, tak jak mówiłem, ceny Tamiyi pospadały jakiś czas temu, więc modele są bardziej przyjazne dla nas, po prostu możemy ich kupić więcej, więcej skolekcjonować. Tutaj jest nowość, Mercedes 500K Special Roadster 110 zł od Hellera. Co jest w środku? Zakładam, że nie wiem. Zakładam, że nie wiem. Zakładam, że stary model jakiś, bo tutaj Heller, no nie wiem, no trzeba byłoby sprawdzić, zobaczyć, co tam jest w trawie piszczy, ale tutaj nie zakładam, żeby to był nowy model, chociaż mogę się mylić. Zapraszam, jeżeli ktoś kupił, ma, to może się w komentarzu wypowiedzieć. Następne miejsce Nissan Skyline, to jest kolejny Nissan 1 do 24, Tamiya. Madness of the Streets, czyli szaleństwo na ulicach w skali 1 do 32. Gdyby ktoś chciał po prostu oderwać się troszeczkę, to wygląda jak Lamborghini. Gdyby ktoś chciał się oderwać troszeczkę od rzeczywistości, w klimacie cyberpunka to jest zrobione. Nowość. I tutaj jakieś elaski też są do tego. Całkiem fajne, tylko nietypowa skala 1 do 32. Nie ma tutaj zawartości pudełka.
To jest też ciekawe. Następne miejsce Talbot Mr. Crafta 1.24, czyli podobnie jak to Alfa Romeo będzie wyglądać. Lotus 7 od Tamiyi, to jest też taki evergreen, 110 zł. Lamborghini od Aoshimy, to jest dziewiąte miejsce i dziesiąte samochód, który wygląda jak Mazda i pewnie jest Mazdą, ale funkcjonuje pod nazwą Eunos. Dziwna nazwa w ogóle. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.